No, witam Państwa w wolnym państwie Świętno, o którym wspominałem poprzednio. Powstało ono w 1919 roku i w tym samym roku w styczniu i w tym samym roku w sierpniu zostało rozwiązane. Zaczynamy, proszę Państwa, od kościoła, którym jest ciekawym zabytkiem architektonicznym. Był przebudowywany i kolejność Państwu przedstawię. Kościół zbudowany jako zbór luterański w pierwszej połowie XIX wieku. Konstrukcja szachulcowa, często u nas nazywano to murem pruskim. W 1893 roku fasadę kościoła przemurowano, dostawiając zarazem na jej osi prostokątną wieżę z dwiema lokalnościami po bokach. W latach 1980-82 staraniem parafii budowla została remontowana. Wieżę pokryto blachą miedzianą, wymieniono rynny, naprawiono okna. Kościół jest jednonawowy, szachulcowy z wysoką ceglaną neogotycką wieżą. Od strony wschodniej wieża o środkowych szczytach zdobiona jest blendowaniem, zwieńczona czworoboczną iglicą latarniową. Pokazuję Państwu ten kościół, on jest do dziś czynny, jest oczywiście w tej chwili rzymskokatolickim kościołem, ale wtedy był zborem luterańskim. I tutaj pastor, o którym będziemy mówili, był kierownikiem tej gminy, a również kościół był miejscem jego wystąpień, patriotycznych z punktu widzenia niemieckiego. Tu mamy budynek, tak zwaną pastorówkę. Tak jak w kościele katolickim mamy probostwa, tak tu pastorówka. Pastor parafii świętnieńskiej tutaj mieszkał. Ten właśnie pastor Emil Hegen był synem kolonisty. Był oficerem w wojsku pruskim, zanim został pastorem. Znał dobrze język polski, ale się nim nie posługiwał. Przybył tu do Świętna z poleceniem umacniania Niemczyzny na tym terenie i na sąsiednim tu, gdzie byli jeszcze nieliczni protestanci polscy.
Drugim oficerem niemieckim w Świętnie to był nadleśniczy Karl Teske. Ponieważ byli w równym wieku, urodzili się w 1864. Obaj byli oficerami tutaj, tylko no stąd zawiązała się między nimi przyjaźń. Zaniepokoiło pastora i tego nadleśniczego wiadomość o wybuchu powstania w Wielkopolsce w Poznaniu 27 grudnia 1918 roku. Powstanie rozszerzało się błyskawicznie. Wolsztyn był jeszcze opanowany przez wojska pruskie, ale pastor zaniepokojony tym wszystkim zwołał biciem w dzwony mieszkańców do oberży. I do zgromadzonych przemówił, że niebezpieczeństwo jest duże, że mogą stracić życie, dobytek, że najlepiej by było proklamować niepodległą i neutralną republikę Świętno. Te argumenty uznano za słuszne i wybrano 2 stycznia 1919 roku dziewięcioosobowy rząd. Ale najważniejsi byli pastor Hegemann jako premier i minister spraw zagranicznych oraz nadleśniczy Karol Teske jako minister spraw wojskowych, a ministrem spraw wewnętrznych został sołtys Heinrich Drescher. Heinrich Drescher sołtys no, był największym gospodarzem w Świętnie. Miał dwa konie, choć przeważnie to były małe gospodarstwa i nie mieli po jednym koniu albo wcale. O tym zdarzeniu powiadomiono Polskę, Niemcy i Komisję Aliancką obradującą wtedy w Paryżu. 6 stycznia pocztą otrzymał pastor powiadomienie, że Niemcy i Polska uznały państwo, a w następnym dniu przyszło potwierdzenie, że również alianci uznali Świętno, wieś Świętno, tylko sama wioska, jako państwo neutralne i niepodległe. Jeszcze tej samej nocy ze dworca, który Państwu pokazywałem poprzednio, odjechał pancerny pociąg w głąb Niemiec.
Dalej, 7 stycznia rząd w Świętnie wydał rozporządzenie znoszące ograniczenia wojenne, a dotyczące wypieku chleba, bułek, jak i również zabijania świń. No to oczywiście zaraz zapanowała radość, bo mogli bez ograniczenia piec, mogli zabijać świnie i nastroje od razu się poprawiły, no i popularność nowego premiera wzrosła. Trzeba było utworzyć armię, jeżeli istnieje państwo. Stąd z ochotników miejscowych, z niedobitków z Wolsztyna i ochotników z głębi Niemiec utworzono armię liczącą 120 ludzi. Posiadali oni 3 karabiny maszynowe i dubeltówki, a reszta była po prostu nieuzbrojona. Na granicy obszaru wiejskiego postawiono wszędzie tablice z napisami Republika Świętno, wolna, niepodległa, neutralna i postawiono zapory z drewna. No i przy nich postawiono wartowników, często uzbrojonych tylko w kije albo w dubeltówkę. Pastor udał się do Kębłowa <clears throat> i rozmawiał z księdzem kokocińskim proboszczem, nakłaniając go, by ten użył swego wpływu, by oddział powstańców w Kębłowie uznał również tą granicę. Ponieważ między nimi były dobre stosunki. Ksiądz Kokociński przyjeżdżał tutaj i odprawiał mszę dla tych nielicznych katolików. Natomiast Hegelmann jechał do Kębłowa i odprawiał nabożeństwo dla tamtych luteranów. Następna podróż Hegelmana była do Obry i to samo powtórzył z hrabiną Świniarską. I ona również wpłynęła na powstańców, by oni uznali to niepodległe państwo. Ponieważ władze państwowe uznały, <clears throat> a szczególnie Rada Naczelna w Poznaniu to państwo, stąd mimo że miejscowi powstańcy chcieli zająć Świętno, to Naczelna Rada Ludowa w Poznaniu nie wyraziła zgody na przyłączenie Świętna. A szkoda, bo w ten czas cały system śluz I kanały, te trzy kanały były w posiadaniu polskim. Jeszcze dokonali miejscowi tutaj napadu zbrojnego na Obrę i wtedy zginął powstaniec Buczkowski. Jeszcze przed przybyciem komisji alianckiej pastor zwołał zebranie mieszkańców i przyjęto uchwałę o przyłączeniu Świętna do Niemiec. Wysuwał teraz argument, że gospodarczo są niewystarczalni i dlatego muszą przyłączyć się z Niemcami. Gdy 10 sierpnia przybyła komisja aliancka, zwołano ponowne zebranie, tu jest, na tym placu, tu przed kościołem. Wszyscy dorośli mieszkańcy wzięli w tym udział i uchwalono o przyłączeniu się do Niemiec, sporządzono dokument o przyłączeniu Świętna do Niemiec i że zostaje rozwiązana ta republika. Niektórzy podają, że 16, a inni, że już właśnie tego samego wkroczyło to wojsko niemieckie do Świętna. W każdym bądź razie te 200 przeszło dni istniało to państwo jako twór <laughs> dosyć ciekawy, ale uznawany przez Polskę, Niemcy i Komisję Aliancką, która urzędowała wówczas w Paryżu. W 1937 roku Hitler wynagrodził pastora za jego działalność i dał mu Złoty Krzyż Zasługi. W okresie międzywojennym pastor procesował się z mieszkańcami Kębłowa. Raz o ławki, które zostały przekazane już wcześniej do gminy luterańskiej w Widzimiu Nowym, a drugie o wypas krów na jego łące. On wysyłał do Berlina swoje protesty, Berlin do konsula, w Poznaniu konsul tutaj do starosty i starosta na miejscu. No, wszystkie te jego zarzuty się nie potwierdziły. To było po prostu takie, był awanturnikiem. Widziano go w 1945 roku, wczesną wiosną, jak z żoną i wózkiem udawał się w kierunku Kargowej. Miał 81 lat.
Mamy budynek Straży Granicznej w okresie międzywojennym. Tutaj już się kończyło państwo polskie, za torem było państwo niemieckie, a wcześniej mówiłem o Republice Świętnie. Tutaj został zamordowany leśniczy Grande zaraz po wojnie przez braci Szulców. Dwóch braci, Jan i młodszy Paweł. Tutaj byli mieszkańcami Świętna i oni mordowali kilku ludzi Polaków za to, że byli Polakami, podpalali stogi i długi czas nie było wiadomo, kto to robi. Na przykład zabili rolnika Banaszyńskiego, ale brali udział i w pogrzebie, i w stypie pogrzebowej, zresztą byli sąsiadami. Starszy Jan podobno został wykształcony w tej takiej szkole wilkołaków, przynajmniej tak sam później stwierdził w sądzie. Gdy sprawa się wydała, zostali aresztowani. Starszy Jan został osądzony na karę śmierci przez Wojewódzki Sąd w Zielonej Górze. Wyrok wykonano. Młodszy Paweł skazany na dożywocie, ale później amnestia go objęła. Wrócił do Nowej Soli, a później jednak wyjechał do Niemiec. I tak, proszę Państwa, kończy się historia Świętna i historia wolnego państwa Świętno. Rzecz historycznie była uzasadniona, to nie są legendy, takie zdarzenie było. I o Szulcach też było prawdą. I o lepszych ludziach też było prawdą. To wszystko. Do następnego spotkania.